Ciąg 3x kwadrat dodać 5x, x kwadrat, 20 odjąć x kwadrat jest arytmetyczny. Oblicz x, zapisz obliczenia. Przepiszę te wyrazy. Pierwszym wyrazem jest 3x kwadrat dodać 5x. Drugim wyrazem jest x kwadrat. Trzecim wyrazem 20 odjąć x kwadrat. Definicja mówi o tym, że ciąg jest arytmetyczny, jeżeli różnica dowolnego wyrazu i wyrazu poprzedniego jest stała. Czyli ten wyraz jako drugi minus pierwszy, wynik musi wyjść taki sam jak wyraz trzeci minus drugi. 1, 2, a 3 z definicji a2 odjąć a1 musi być tyle samo, co a3 odjąć a2. Różnica. No to wykonamy tę różnicę, czyli wyrazem drugim jest x kwadrat i odejmuję wyraz pierwszy, ale całość. X kwadrat dodać 5x. I ta różnica musi być taka sama jak wyraz trzeci minus drugi. 20 odjąć x kwadrat to jest wyraz trzeci i odjąć wyraz drugi. Opuszczamy nawias. X kwadrat, zmieniając znaki na przeciwny, bo minus jest przed nawiasem, czyli minus 3x kwadrat, ale też minus 5x równa się i tu będzie 20 odjąć, a te dwa wyrazy dadzą minus 2x kwadrat. Teraz x kwadrat i minus 3x kwadrat daje nam minus 2x kwadrat. I dokładnie taki sam wyraz jest po prawej stronie. Czyli te wszystkie wyrazy z x w kwadracie redukują się. Po lewej stronie minus 2x kwadrat, po prawej stronie minus 2x kwadrat. Zatem z równania kwadratowego utworzyło nam się równanie liniowe minus 5x równa się 20. I aby wyznaczyć x, dzielimy przez minus 5, czyli x będzie równe minus 4. Polecenie brzmiało oblicz x. I ten wynik jest odpowiedzią do tego zadania.